Cześć! Dziś pokażę Ci, jak krok po kroku wykonać pozycję okrętu, czyli Navasanę. Siadamy na macie. Połącz stopy, połącz swoje kolana. Postaraj się zbliżać do siebie swoje uda, rotując je delikatnie do wewnątrz. Możesz uchwycić pod kolanami, żeby podciągnąć się tutaj i otworzyć klatkę piersiową, wyciągnąć mostek i wyciągnąć nasz kręgosłup, wyprostować go. Następnie przenieś swój ciężar ciała delikatnie do tyłu na kolce kulszowe i postaraj się oderwać stopy od maty. Mostek idzie do góry, dłonie równolegle do maty. Jeżeli jest wszystko ok, pozycja jest stabilna, możesz wyprostować swoje nogi. Na co zwrócić uwagę w tej pozycji? No przede wszystkim, kiedy wchodzimy do niej i jest nam ciężko, spokojnie możemy tutaj uchwycić sobie pod kolanami. To pozwoli nam jeszcze mocniej wyciągnąć nasz mostek do góry. Unikaj tutaj zapadania się w dolnych plecach. Mostek jest wyciągnięty. Jeżeli zaczniemy się zapadać, zaokrąglać plecy, zamykać naszą klatkę piersiową, jeszcze dodatkowo staramy się wyprostować nogi, prawdopodobnie przewrócimy się do tyłu. Tego nie chcemy. Pracuj tutaj aktywnie swoimi mięśniami brzucha, ale też mięśniami pleców, ponieważ wzajemna praca tych grup mięśniowych będzie się równoważyć i pomoże nam w stabilności w tej pozycji. Także nie zapadamy się w dolnych plecach. Podciągamy się, jak jest ciężko, możemy się chwycić. Ważne jest też to, żeby rotować nasze uda do wewnątrz. Cały czas chcemy, chcemy tutaj dociskać kolana, dociskać uda do siebie. To też nam pozwala później wyprostować nasze nogi w pozycji. Bark jest z tyłu, rotuje na zewnątrz, łopatka ściąga w dół. Co zrobić, jeżeli w tej pozycji jest nam ciężko, nie chcą nam się prostować nogi i ogólnie jest totalna pataka? Pomoże nam tutaj kostka. Jeżeli nie masz kostki, spokojnie możesz wykorzystać do tego książkę. Ustaw swoją kostkę między kolanami i bardzo mocno ją ściskaj. Znowu możesz uchwycić pod kolanami, wyciągnij mostek, przenieś ciężar ciała do tyłu i w ten sposób pracujesz nad rotowaniem swoich ud do wewnątrz, wzmacniasz pracę przywodzicieli, które pozwalają nam tutaj stabilizować całą pozycję.
Ale co zrobić, jeżeli w navasanie ciężko jest nam wyprostować nogi? To nie zawsze jest tak, że jest winny słaby brzuch. Tutaj w główną rolę w prostowaniu nóg odgrywają nasze mięśnie czworogłowe uda i to tutaj szukałabym problemu, a dlaczego <laughs> nasze nogi nie chcą się wyprostować w navasanie. Mocny brzuch jest bardzo ważny, ale za wyprostowanie nóg odpowiadają mięśnie czworogłowe i również przywodziciele znajdujące się w wewnętrznej stronie naszych ud. I tutaj bardzo pomocna właśnie będzie praca z kostką. Co jeszcze? Na co zwrócić uwagę? Często w navasanie się mówi aktywny brzuch, mocny brzuch, tutaj wszystko trzymamy brzuchem. To też, słuchajcie, nie do końca jest tak. Bo jeżeli my będziemy mieli bardzo mocny brzuch i zaczniemy napinać nasz mięsień prosty brzucha, to on spowoduje skracanie się tutaj tej przestrzeni pomiędzy pępkiem a dołem naszego mostka i automatycznie będziemy zaokrąglać nasze plecy, bo nasz brzuch będzie bardziej spięty. Tym bardziej warto zwrócić uwagę na to, że w pozycji navasany nasz kręgosłup w stosunku do nóg jest ustawiony mniej więcej pod takim kątem. I żeby ten kąt uzyskać, potrzebne nam jest przodopochylenie miednicy, a nie tyłopochylenie. Miednica się przychyla do przodu, więc w momencie, kiedy mocno zepniemy nasz mięsień prosty brzucha, automatycznie wchodzimy w tyłopochylenie miednicy, zaokrąglają nam się dolne plecy, klatka piersiowa jest zamknięta. Także my tutaj chcemy, owszem, mieć mocny brzuch, pracować tym brzuchem, ale mięśniami poprzecznymi. My wchodzimy zdecydowanie w głębsze warstwy mięśniowe. To pozwala nam na przechylenie miednicy do przodu, otwarcie klatki, nie zapadanie się w lędźwiach. Daj koniecznie znać, czy te wskazówki były dla Ciebie pomocne. Pamiętaj, w tej pozycji nie walczymy. Ona ma być lekka, <laughs> nie zaciskamy twarzy. Jak jest ciężko, zawsze możemy sobie chwycić pod kolanami, to też jest navasana. A praca z kostką na pewno pomoże Ci podkręcić tą asanę i mierzyć się z wyprostowaniem nóg i szukaniem stabilności. Koniecznie daj znać, jak Ci poszło.